Tak.
Możemy sobie tam posiedzieć?
Tak, idziemy tam sobie właśnie usiąść. My jeszcze korzystamy z tej pięknej pogody. Chociaż dzisiaj już jest troszeczkę chłodniej, bo, bo słoneczka nie ma. Słoneczko raz się pojawia, raz znika. Patrzcie, jakie piękne kolory już są. Chcesz jechać wózeczkiem? Zobacz, jakie grzyby tam są na drzewie. Zobacz, jakie rosną. Niuniu. Kapturek ubierz sobie, no. Bo w cieniu jest chłodno. Uwielbiam te kolory jesieni. Czerwone i żółte i pomarańczowe. Już są, już się pojawiają czerwone. Coraz więcej. O. Możemy sobie na chwilę usiąść i odpocząć. Tak? <laughs> Tam jest plac zabaw z tamtej strony. I zaraz właśnie tam zmierzamy ku temu placu. Zjeżdżalnie, jakieś trawki, to się dzieci pobawią pomalutku. No. Idziemy?
Przez miasta
A my znowu dzisiaj na spacerku jesiennym. Szkoda pogody. Szkoda nie wyjść w taką pogodę. Tutaj, kochanie, tu, tu, tutaj idziemy tym mostkiem. Tak, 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 tak. Chodź. Chodź, chodź. Cudowna pogoda. Najważniejsze, że słoneczko. Może jeśli chodzi o temperaturę, to nie jest tak ciepło. Nie jest tak gorąco, jak się wydaje. Ale... Kacuś, chodź tutaj, w tą stronę. Tutaj chodź. Chodź, tam za daleko. <laughs> Chodź. Chcesz tam iść? Tylko tam nie wiem, gdzie to idziemy. Tutaj wiem, że zrobimy kółeczko. Chodź, Nunuś. Hej. No, pobiegł. Chodź, chodź do mnie. Chodź tutaj. Oj, zobacz, jaki tu fajny y, strach na wróble. Popatrz się, kochanie. Popatrz się tutaj. Jaki straszek. Straszek taki słodziak. Chodź, no. Piękne kwiatuszki. Fioletowe, widzisz? Ale śliczne kolory. No przepiękne.
Chyba czym człowiek starszy, tym bardziej docenia naturę i spokój natury. No pięknie. Gdyby tak ławeczka była, to by można było sobie usiąść i tak sobie siedzieć i słuchać tego wiatru, tych pszczółek i tych samochodów tam <laughs> dalej. Niestety, niestety. Jaki duży ten fajny. Widziałaś tego osiołka tutaj? Patrz, jaki duży.
Mama, dotyka się.
<laughs> Patrz, ja mam taki sweter jak ten, jak ta owieczka. Tu jestem.
Yeah.
Jedzie, jedzie, Niunia.
Sorry. Uh, keep it over there.
Cześć, my już jesteśmy po farmie. Byliśmy tam dokładnie dwie godzinki. Yy, mieliśmy fajny czas, tak, Awianuś?
Mama, moje drzwi były otworzone.
Tak? Fajnie było na farmie?
Aha, popatrz.
Nie, nie, one są zamknięte, nie otwieraj. Nagraliśmy wam kilka, nagraliśmy wam e, kilka urywków, także wrzucimy je zaraz. Albo już wrzuciliśmy, zobaczymy. A my teraz jedziemy jeszcze na chwilkę do mola, tutaj do centrum handlowego, bo mamy jeszcze chwilę czasu. A ja chcę zobaczyć, bo upatrzyłam sobie u kogoś okulary przeciwsłoneczne i idę sprawdzić, czy są w sklepie, bo na internecie już ich nie ma. A są one z H and M. Więc do zobaczenia później. Wychodzimy, bo nie było tego, co chciałam.
Mama, idziemy tam, gdzie byłeś już chciała, poczekamy.
Wzięłam tylko spodnie dresowe.
Mama, mogę coś wygrać?
I chyba jeszcze zanim wyjdziemy, będziemy musieli się przejechać pociągiem. Tak?
Tak, patrz.
Potrzebuję takie cienkie rajstopki dla dziewczyn. I ciężko je znaleźć, powiem wam, takie cieniutkie do sukieneczki. Nie, na tańce w sumie im potrzeba takie cieniutkie na tańce. Do tych baletków. Tutaj są takie grubsze troszeczkę, ale to już są za grube, bo ciężko im później będzie nałożyć te buciki. A te baletki są takie ciasne. Więc wzięłam te. O, tu jeszcze są takie w kolorze skóry. W sumie fajne, ale na razie mi potrzeba, mi potrzeba czarne. Jestem w Target. Jeszcze potrzebuję buty, trampki do szkoły, ale widzę, że pustki są. Wszystko jest wykupione. Tutaj zazwyczaj były. Takie na dziewczynkę. Na dziewczynki. Zostały same malutkie rozmiary albo bardzo duże. No nic ciekawego. Nic kompletnie. I teraz przenosimy się do sklepu Marshalls. Wzięłam tutaj kilka rzeczy do przymierzenia. Zaraz Wam pokażę każdą rzecz, jak wygląda mniej więcej, czy się nadaje, czy nie nadaje do kupna. Pierwszą rzeczą będzie piżama halloweenowa, kościotrupy takie białe, dosyć fajna piżama, jednoczęściowa, taki kombinezon, ale niestety troszeczkę na mnie za ciasna tam, nie, nie za bardzo wygodna, ale wcale nie była zła i bardzo tania była, kosztowała dosłownie niecałe siedem dolarów. Tutaj sukieneczka letnia, bardzo fajne kolory. Rozmiar w porządku, chociaż wolałabym, żeby była troszeczkę dłuższa i nie taka bardzo przylegająca do ciała, ale bardzo mi się podobały te kolory i o mało co ją nie wzięłam. I kolejna sukienka, świecąca, błyszcząca z daleka, pokryta cekinami w stu procentach, w sam raz na Sylwestra. Fajnie leżała, nie mam się tutaj do czego doczepić, rozmiar dobry, na długi rękaw, także na, na chłodniejszą porę w sam raz. Ekstra.
Dopasowana, długość dobra. Kosztowała, o ile dobrze pamiętam, trzydzieści dziewięć dolarów. Tutaj przymierzyłam taką cieplejszą sukienkę z grubszego materiału, ale jak widać jest ona na mnie za duża, za szeroka. Mimo że był to rozmiar medium. Spodnie czarne, typ rurki, fajnie leżą, dopasowane. Spodnie wąskie, wygodne, bluzeczka w paski nie pasowała mi wcale. I tutaj mam na sobie sweterek różowy na krótki rękaw. Piękny kolor, ostry róż. Na żywo jest dużo ładniejszy niż na kamerze. Kamera nie oddaje tego koloru prawdziwego. Bardzo ładny sweterek, fajnie uszyty, ale niestety skład byle jaki. I tu jest mój faworyt, jasny sweter na długi rękaw, luźny, wiszący i krótki. Fajnie będzie wyglądał do spodni z wysokim stanem. Ekstra. Faworyt. I na końcu mierzyłam komplecik sportowy, krótkie leginsy z topikiem, kolor zieleń, taka wpadająca w niebieski, w morski. Ogólnie fajny, tylko troszkę za bardzo obcisły i materiał za sztywny. I to tyle z mojego mierzenia. Dajcie znać, co Wam się spodobało najbardziej, a co mniej. Piękna pogoda dzisiaj. A my poszliśmy na spacerek. Chodź tutaj. Chodź, daj rączkę. O, już mnie ktoś woła. <laughs> Już mnie tam woła moja fanka number one. Hej! Hej, Laura! <laughs> Tam z placu zabaw mnie już woła. Och, och, jak ci dobrze idzie, kochanie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Hej! Hej! <laughs> Tęskniłaś za ciocią? Tak! O, jak się kocha! Ojejku, pomału spadnie. <laughs> Jaki piękny widok. Chodź. <laughs> Co to jest? <laughs> Hi, Laura!